Witam się z wami w tym vlogu o godzinie dwunastej w piątek. E, to będzie taki weekendowy vlog, bo on będzie pod postacią, wiecie, piątku, soboty i niedzieli, bo w sobotę i niedzielę wyjeżdżam do Krakowa. Nie wiem, czy po mnie słychać, mam nadzieję, że nie. To jestem chora. <laughs> Ja nie wiem, ale no to jest tragedia, że w ogóle jest dzisiaj dwudziesty czwarty chyba, nie, dwudziesty drugi sierpnia, a ja idę w bluzie i w długich spodniach. No to jest tragedia po prostu. Ale nic, chciałam się z wami tylko przywitać. Robię poranne kroki. <laughs> Dzisiaj prawdopodobnie będę jechała na takie mini jeziorko z Alwinkiem, moim pieskiem, bo on tam lubi sobie biegać i w ogóle czuje się taki szczęśliwy tam, więc a skoro już mam samochód i prawo jazdy, to można szaleć, <laughs> póki paliwo jest. Te liście to już tak pospadało, jakby to miała już jesień być. Masakra. To nawet się lato nie skończyło. Elegancko mamy sześć i pół tysiąca kroków. Mały update ode mnie, jest teraz dwudziesta jedenaście. Ja już się umyłam, no bo mam jutro pociąg o siódmej pięćdziesiąt dwa chyba. Coś takiego, a autobus mam siódma trzynaście, więc no troszkę rano będzie trzeba wstać. Um, ale będę dopiero w Krakowie gdzieś o jedenastej czy coś, więc mega późno. No ale niestety nie było szybciej, szybszych pociągów, w sensie, a jak były to o czwartej rano. No bez przesady, zwłaszcza że mamy mm, dobę hotelową o czternastej, no to nie opłacałoby mi się i mamie po prostu to go ogarniać w ten sposób. Plany na Kraków nie mam w sumie. Nie wiem, czy też będę do was dużo gadać, no bo wiadomo, będę w pokoju z mamą, to tak Dziwnie, wiecie o co chodzi, tak gadać do kamery, w sensie do telefonu w sumie. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Um, mam... Na pewno będziemy szły na zapiekanki i nad Wisłę, czy tam e, coś takiego. Więc trochę wam ponagrywam, natomiast nie wiem, czy to będzie git, w sensie, czy ten film będzie na tyle długi i ogarnięty, co by móc go wstawić po prostu przez te trzy dni, ewentualnie um, ja jakoś przedłużę, natomiast nie wiem, zobaczymy. Teraz mam w planach sobie zrobić maseczkę, taką o z ziai. To jest glinka i jeszcze mam taką, co poprawia nawilżenie skóry i też ją sobie ogarniemy. Dlatego też tak wcześnie poszłam się myć, żeby móc sobie je ogarnąć i chyba sobie zrobię kawę, w sensie ja wiem, że to brzmi kontrowersyjnie, natomiast um, na mnie kawa nie działa, po pierwsze, po drugie piję cappuccino. To nie jest kawa, w sensie to jest bardziej mleko z kawą niż kawa z mlekiem. No, y, natomiast ja no, uwielbiam ten smak kawy, bo ja mam takie kapsułki Jacobsa i jest mega, mega dobra ta ym, kawka stamtąd, także chyba sobie pójdę zrobić. Powiem wam, że teraz tak sobie nakładam tą glinkę i jest taka przyjemna, w sensie ona jest chłodna. I to jest niesamowite, bo czuję takie, mm, jak to się nazywa? No takie ochłodzenie po prostu na twarzy. Niesamowite. Serio. Idziemy robić kawę. Tak się prezentuje mój outfit na dzisiejszy dzień. Trochę wyglądam jak taka typowa warszawianka, no ale nic. Mam gdzieś za pół godziny autobus, także zobaczymy. Zrobiłam sobie herbaty, bo jakoś tak wstałam i miałam ochotę na wrzątek. Takie właśnie to lato w tym roku, no. Człowiek chce sobie wyjechać gdzieś, to musi w kurtce chodzić, nie? Ogólnie to zapomniałam, że sto sześćdziesiąt nie jeździ w weekendy i musieliśmy zamówić Bolta, przez co będziemy z jakieś dwadzieścia minut na centralnym. A no mamy godzinę do pociągu, więc trochę postoimy i poczekamy.
Jest już dwudziesta trzydzieści, myślę, że to widać po chociażby świetle tutaj. Natomiast no nie wiadomo, że nie mamy już żadnych planów. Będziemy się ogarniały i raczej niedługo szły spać, bo zrobiłam dzisiaj y, około dwadzieścia pięć tysięcy kroków. Więc tak, y, trochę nogi mi w dupę wchodzą, natomiast to nic. Y, jutro mam o piętnastej, po piętnastej mamy pociąg, więc spoko. Zobaczymy jutro jak będzie, bo jeszcze w sumie nie wiem, co będziemy robić, natomiast zobaczymy. Witam Was drugiego dnia w Krakowie. Jest godzina jakoś tam dziewiąta trzydzieści, my mamy rezerwację do jedenastej, w sensie dobę hotelową, więc powoli się będziemy ogarniać. Natomiast moja mama poszła właśnie do Żabki, bo ja potrzebuję kawy, a ona nie śpi od piątej i mnie obudziła o siódmej trzydzieści. No ale nic. Um, będę teraz musiała sobie zrobić kropelki do oczu, bo strasznie ostatnio mnie pieką, a to są krople, no nie wiem skąd, w sensie w Rossmannie kupiłam, więc no, więc weźmiemy kropelki Mamy pociąg dopiero o piętnastej trzydzieści chyba, więc no trochę będziemy musiały czekać, no ale wiecie, tu sobie wyjdziemy, jeszcze pewnie na obiad gdzieś wejdziemy, wiecie, taką obiad, kolację. Em, no i pewnie gdzieś będziemy siedzieć, no bo też mamy rzeczy i nie chcemy z tym latać po całym Krakowie, a też nas bolą nogi, bo jakoś wczoraj tak się zatyrałyśmy, mam wrażenie, że jest ciężko. E, ale tak, będę w domu gdzieś po dwudziestej pierwszej, o ile nie będzie dodatkowo opóźnień, bo no ja z centralnej wracam, a no trochę mam do domu. Więc no, idę się zaraz ogarniać, czekam na kawę. Boże, tak się nie mogę doczekać, tak potrzebuję kawy w tym momencie, że to jest szok. Ja mam wrażenie, że już powoli się uzależniam od kawy, że wiecie, już takie wstaję rano i pierwsze to kawa, kawa, już nie jest śniadanie, tylko kawa. I trochę mnie to przeraża, bo to czuję się dorosła w tym momencie, natomiast dobra, nieważne. Ja chcę zrobić te kropelki i czekam, aż mama wróci, bo dosłownie mamy do Żabki minutę od hotelu. A jeszcze tylko dopowiem, że z chorobą jest gorzej. Wstałam dzisiaj dwa razy w nocy, ze względu na to, że mnie tak bolał żołądek, tak mnie ściskał i w ogóle, e, no ale na razie mnie nie boli, więc mam nadzieję, że to się nie odezwie w pociągu. E, no a kaszel mam straszny, straszny i no myślę, że pogoda w Krakowie nie pomaga, ponieważ dzisiaj jest szesnaście stopni, to dosłownie szesnaście. Znaczy będzie chyba do osiemnastu, no ale jak będzie osiemnaście, to pewnie ja będę w pociągu, a w pociągu jest klima. I wczoraj mi tak było zimno, bo nie wzięłam żadnej bluzy. Jak debil. Po prostu jak debil. Nie wzięłam żadnej bluzy, wzięłam tylko kurtkę. Ale no jakoś pewnie chciałam sobie kupić, no ale jest niedziela. Więc nawet jak będę w galerii, to w niedzielę raczej nic nie kupię. <laughs> Dobra, idę się ogarniać.
Warszawa Służewiec.
Jest już następny dzień, już jest poniedziałek, natomiast nie odzywałam się wczoraj, bo mimo, że tam przysz- byłam w domu w sumie o dwudziestej, trochę po, yy, no to wiecie, już miałam taki zjazd totalny, jeszcze byłam pięć godzin łącznie w pociągu yy, i mia- jeszcze siedziałam w poczwórnym i no osoby przede mną nie były jakieś takie na początku zacne, no ale przez to też, że byłam w czwórce, no to wiecie, też mi się tam jakoś fajnie nie siedziało po prostu i nie spało mi się fajnie. E, no ale tak, krótko mówiąc o Krakowie, m, ja uwielbiam Kraków, ja wiem, ale ja po prostu się tam czuję tak cudownie, jest mi tam tak super, nie wiem, ja się czuję, jakby to było totalnie moje miasto, natomiast no nie wyobrażam sobie tam mieszkać tak na co dzień, bo no już się przyzwyczaiłam i do tutaj, gdzie mieszkam, no i tam też bym nie miała nikogo, więc trochę mnie to przeraża. E, natomiast no spoko było, tylko szkoda, że w pierwszy dzień, w sobotę przez pół dnia w ogóle nie było pogody, ale tak totalnie, Boże Święty, tam było tak szaro, buro, ponuro, że to tragedia była. Naprawdę straszne. Wczoraj było ładnie, jak tak siedziałyśmy z mamą i w ogóle to naprawdę było ładnie. Ale tak, już wróciłam do domku i jestem już zmęczona. Bardzo jestem zmęczona. No ale mam plany bardzo dużo na ten tydzień. Mam wrażenie, że ten vlog był trochę krótki, w sensie jest trochę krótszy, no ale nic nie zrobię niestety z tym. Po prostu miałam mało czasu i też miałam mało przestrzeni na nagrywanie, że tak powiem, aczkolwiek na to, ile miałam przestrzeni, to i tak myślę, że dużo sobie ponagrywałam. E, wstawię Wam tutaj gdzieś te książki, które widziałam w Empiku. Em, takie do mamy i do taty, tylko że one są takie jakby rodzice książkę piszą dla Was, bo tam są pytania mega spoko i myślę, że kupię tacie na święta, ale <laughs> powiem go, że ma mi to oddać, jak mi to napisze. Trochę takie pokrętne, natomiast nic. E, ale no taki mam plan chyba. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmie. E, przepraszam Was od razu za mój głos też, bo słyszę, jaki jest, natomiast dopiero wstałam, więc nic z tym nie zrobię. No ale tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!